Partnerem w niebieskim Robert Kościecha, w żółtym Tomasz Gollob i w białym Łukasz Stanisławski. Bardzo dobry start Tomasza Golloba, ale teraz chyba podcięty przez Szweda Rickardssona i Tomasz Gollob chyba nieświadomie spowodował upadek Kościechy i Stanisławskiego. Ciekawa, jaka będzie decyzja sędziego w tej sytuacji. Spójrzmy na powtórkę. Widać wyraźnie Tomasz Gollob równo z Tonym Rickardssonem, jedynie Stanisławski zaspał, teraz Rickardsson chyba uderzył w motocykl Golloba. No i tutaj efekt domino był bardzo wyraźny. Ostatecznie sędzia wykluczył z powtórki tego wyścigu Tomasza Golloba, a więc od krawężnika Rickardsson dalej w niebieskim Kościecha i w białym osamotniony Łukasz Stanisławski, reprezentujący Bractwo Polonię Bydgoszcz. Bardzo dobrze wystartowała dwójka Apatora Adriany, cieszą się kibice, bo torunianie prowadzą na pięć do jednego i wydaje się zgodnie z oczekiwaniami, że Łukasz Stanisławski, ten osiemnastolatek, nie będzie miał w tym wyścigu nic do powiedzenia. Rickardsson po wewnętrznej pokazuje Robertowi Kościesze, jakim torem jazdy ma jechać ten zawodnik. No i widzą Państwo kask czerwony i niebieski, a więc żużlowcy Apatora Adriany Toruń na wyraźnym prowadzeniu, a Łukasz Stanisławski już dwadzieścia metrów za dwójką Apatora i tutaj na pewno nic się nie zmieni, można śmiało powiedzieć, bieg bez historii. Troszkę kontrowersji wywołała decyzja sędziego zawodów pana Ryszarda Bryły z Zielonej Góry o wykluczeniu Tomasza Golloba, ale co najważniejsze, komplet publiczności na stadionie w Toruniu przyjął tę decyzję ze zrozumieniem, a tutaj nadal na prowadzeniu Robert Kościecha, Tony Rickardsson i właśnie w takiej kolejności przyjechali na metę trzeci Łukasz Stanisławski, a więc pierwszy wyścig kończy się podwójnym zwycięstwem Apatora Toruń. Przed nami już wyścig drugi, w czerwonym kasku Tomasz Bajerski, w niebieskim Andreas Jonsson, to para Apatora Toruń, w żółtym Todd Wiltshire, w białym Jason Lyons. Australijczycy reprezentować będą drużynę Bractwa Polonii Bydgoszcz. Bajerski, Wiltshire, Jonsson i Lyons. Dużo lepszy start Jasona Lyonsa, ale Tomasz Bajerski przy krawężniku w kasku czerwonym wychodzi na prowadzenie. Teraz spróbował zaatakować po zewnętrznej Lyons, ale bydgoszczanie jadą na drugiej, trzeciej pozycji. Ostatni Andreas Jonsson, a na prowadzeniu Tomasz Bajerski. Teraz na pewno będzie musiał odpierać ataki dwójki bydgoszczan, chociaż widać, że na tym torze zbyt dużo walki oglądać nie będziemy. Zawodnicy przy krawężniku, jeszcze nie odsypała się ta nawierzchnia na zewnętrzną, jest dość nierówno, a więc trzeba jechać jednym torem. Tomasz Bajerski cały czas na prowadzeniu, drugi Lyons, trzeci Wiltshire na czwartej pozycji, ale ambitnie walczący Andreas Jonsson. Tomasz Bajerski jakby na potwierdzenie moich słów przednim kołem prawie po krawężniku wewnętrznym toru w Toruniu.
Bardzo dobrze Jason Lyons, on w tym meczu miał wystąpić w parze wspólnie z mistrzem świata Markiem Loramem, ale działacze bydgoscy postanowili dać szansę Toddowi Wiltshire'owi. Wiele mówiło się o tym, że on sprzedał mecz we Wrocławiu, ale nikt go za rękę nie złapał. Trzy punkty Tomasz Bajerski, dwa Jason Lyons, jeden Todd Wiltshire, bez punktu Andreas Jonsson, a więc remis trzy do trzech i osiem do czterech prowadzi Apator. Piotr Protasiewicz kask żółty i Michał Robacki kask biały kontra Mirosław Kowalik w czerwonym i Tomasz Chrzanowski za Przemysława Kłosa w kasku niebieskim. Bardzo dobrze Tomasz Chrzanowski i Mirosław Kowalik. Para Apatora wychodzi na prowadzenie. Trzeci jest Piotr Protasiewicz, a na ostatniej pozycji Michał Robacki. Teraz Kowalik wypuścił do przodu Tomasza Chrzanowskiego, a widzą Państwo, Piotr Protasiewicz jeszcze nie powiedział ostatniego słowa w tym wyścigu. Będzie próbował teraz po zewnętrznej, ale to, co mówiłem w poprzednim biegu, ten tor jeszcze nie jest do walki. Nawierzchnia nie odsypała się na zewnętrzną i Piotr Protasiewicz, mimo tego, że nabiera dużej prędkości przy wejściu w łuk, to och, teraz widzieli Państwo, dwoma kołami w zasadzie po murawie przejechał Piotr Protasiewicz. Sędzia chyba tego nie zauważył, bo nie przerwał wyścigu, a nadal na prowadzeniu Tomasz Chrzanowski w kasku niebieskim i Mirosław Kowalik w czerwonym. Wracając do Piotra Protasiewicza, on nabiera dużej prędkości wchodząc w łuk, ale przy wyjściu ma kłopoty, wyrzuca go na zewnętrzną, a na tym torze łuki jak na razie trzeba pokonywać tuż przy krawężniku. Zanosi się na kolejne podwójne zwycięstwo pary Apatora Adriany Toruń i tak właśnie się dzieje. Tomasz Chrzanowski trzy punkty, dwa punkty Mirosław Kowalik, jeden punkt bez walki w zasadzie Piotr Protasiewicz i na ostatniej pozycji Michał Robacki, a więc pięć do jednego dla Apatora. Trener Bractwa Polonii, pan Andrzej Koselski, natychmiast reaguje na to, co dzieje się na torze i za Łukasza Stanisławskiego w ramach rezerwy taktycznej w kasku białym Jason Lyons, jego partnerem w żółtym Tomasz Gollob, a Apator Adriana to w kasku czerwonym Tomasz Bajerski i w niebieskim Andreas Jonsson. Jeszcze raz od krawężnika Gollob, Bajerski, Lyons i Jonsson. Tym razem zdecydowanie lepiej goście w kasku białym Lyons i w żółtym Tomasz Gollob. Bajerski na trzeciej pozycji, daleko, daleko z tyłu już na wyjściu z pierwszego łuku Andreas Jonsson. Zadziwia dziś swoją postawą na pewno kibiców bydgoskich, ale też licznie przybyłych kibiców na stadion w Toruniu. Jason Lyons, nikt nie spodziewał się, że ten Australijczyk po nie najlepszych do tej pory występach będzie tutaj na pierwszej pozycji jeździł w Toruniu, zanim Tomasz Gollob wyraźnie kontroluje to, co dzieje się za jego plecami, a tam już Andreas Jonsson zdążył wyprzedzić Tomasza Bajerskiego, ale chyba nie da rady najlepszemu polskiemu żużlowcowi Tomaszowi Gollobowi i zanosi się na to, że bydgoszczanie szybko odpowiedzą na podwójne zwycięstwo Apatora. Wygraną pięć do jednego cały czas prowadzi Jason Lyons, spokojnie na drugim miejscu Tomasz Gollob, trzeci Andreas Jonsson i czwarty Tomasz Bajerski. Tutaj nic nie powinno się zmienić.
Andreas Jonsson na trzeciej pozycji, trzy punkty dla Jasona Lyonsa, dwa dla Tomasza Goloba, bez punktu Tomasz Bajerski, a więc pięć do jednego dla Bractwa Polonii, które zmniejsza przewagę Apatora do czterech punktów. W kasku czerwonym Mirosław Kowalik, w białym Jason Lyons, w niebieskim Tomasz Chrzanowski, w żółtym Todd Wiltshire. To obsada biegu piątego. Kowalik, Lyons, Chrzanowski i Wiltshire. Jeszcze chwilę sędzia przytrzymuje tutaj jakieś uwagi do ustawienia Todda Wiltshire'a, ale on najlepiej spod taśmy wspólnie z Jasonem Lyonsem i bydgoszczanie ku zdziwieniu i ogromnemu zdumieniu kibiców w Toruniu prowadzą na pięć do jednego, ale Australijczycy w barwach Bractwa Polonii zdają sobie sprawę, że od tego spotkania, od ich postawy w tym meczu może zależeć to, czy w dalszej części sezonu działacze z Bydgoszczy dadzą im jeszcze szansę na występy, na to, aby po prostu zarabiali pieniądze, bo myślę, że tak traktują to zawodnicy, którzy zawodowo występują na żużlu. Na prowadzeniu Todd Wiltshire w kasku żółtym, w białym Jason Lyons. Ładnie parą jadą niczym Piotr Protasiewicz i Tomasz Gollob, mistrzowie Polski w jeździe parami, ale w końcu to dwaj rodacy, Todd Wiltshire i Jason Lyons. Na trzeciej pozycji Mirosław Kowalik i daleko, daleko z tyłu nie liczy się już w walce o punkty Tomasz Chrzanowski, który po dobrym występie w swoim pierwszym starcie teraz zawodzi toruńskich kibiców. Kończy się ten wyścig, trzy punkty Todd Wiltshire, dwa Jason Lyons, jeden dla Mirosława Kowalika i bez punktu Tomasz Chrzanowski. Remis piętnaście do piętnastu, a przed nami bieg szósty. Kościecha i Rickardsson to para Apatora przeciwko Protasiewiczowi i Robackiemu. Dobrze wystartował Tony Rickardsson, ale jeszcze lepiej Piotr Protasiewicz, a na prowadzeniu Robert Kościecha. Teraz obejrzał się przez lewe ramię, myślał chyba, że to Tony Rickardsson wykorzystał sytuację. Piotr Protasiewicz jest już na pierwszej pozycji. Rickardsson po zewnętrznej wyprzedza swojego klubowego partnera na ostatniej pozycji Michał Robacki, ale nikt z kibiców bydgoskich na pewno nie liczył na to, że on podejmie walkę z Tony Rickardssonem, czy choćby z Robertem Kościechą. To zawodnicy, którzy na własnym torze czują się znakomicie. Teraz Rickardsson w pogoni za Protasiewiczem. Bardzo blisko, dwa trzy metry teraz na wyjściu z łuku. Zyskał nieco zawodnik z Bydgoszczy, ale nadal ten wyścig układa się remisowo na trzy do trzech. To ważne dla Tony'ego Rickardssona i dla Piotra Protasiewicza, aby wypaść lepiej w tej bezpośredniej potyczce, bo z programu wynika, że ci zawodnicy spotkają się w dzisiejszym meczu jeszcze kilkakrotnie i będzie zwycięzca tego biegu miał na pewno psychiczną przewagę nad rywalem. Piotr Protasiewicz trzy punkty, dwa Tony Rickardsson jeden punkt w tym biegu, Robert Kościecha i bez punktu Michał Robacki trzy do trzech i w meczu osiemnaście do osiemnastu.
Tomasz Chrzanowski w kasku niebieskim po raz kolejny w ramach rezerwy za Przemysława Kłosa, w czerwonym Mirosław Kowalik, a para z Bydgoszczy to Łukasz Stanisławski w białym i w żółtym Tomasz Gollob. Najlepiej Tomasz Gollob, ale Tomasz Chrzanowski tam nie pozostawia dużo miejsca bydgoszczaninowi. Jeszcze wychodzi w ten łuk na pierwszej pozycji, ale Gollob po zewnętrznej wyrzuciło go tam bardzo szeroko. Wychodzi jednak na pierwszą pozycję Tomasz Gollob, drugi jest Tomasz Chrzanowski, a trzeci niespodziewanie, bo to umknęło nam w ferworze walki na pierwszej i drugiej pozycji młodziutki osiemnastoletni zawodnik z Bydgoszczy Łukasz Stanisławski przed starym wygą, jak można by to powiedzieć, Mirosławem Kowalikiem. Mirosław Kowalik, trzydzieści dwa lata, wiele doświadczenia, to czwarty zawodnik w tym sezonie, jeżeli chodzi o biegopunktową zawodników występujących w Ekstralidze. Jedynie z polskich zawodników za Tomaszem Gollobem, a Łukasz Stanisławski po raz pierwszy występuje w podstawowym składzie swojej drużyny od początku spotkania. Tomasz Gollob niezagrożony. On na pierwszej pozycji zakończy ten wyścig. Dla niego trzy punkty, dwa punkty dla Tomasza Chrzanowskiego, jeden niespodziewanie Łukasz Stanisławski, bez punktu Mirosław Kowalik, a więc cztery do dwóch dla Bractwa Polonii Bydgoszcz, które obejmuje prowadzenie dwadzieścia dwa do dwudziestu. W wyścigu ósmym od zewnętrznej w niebieskim Robert Kościecha, w białym Jason Lyons, w czerwonym Tony Rickardsson i w żółtym Todd Wiltshire. Teraz Todd Wiltshire postraszył troszeczkę Tony'ego Rickardssona, który dotknął taśmy i zostaje z tego wyścigu wykluczony. W powtórce osamotniony Robert Kościecha w kasku niebieskim, przypomnijmy raz jeszcze, przeciwko dwójce Australijczyków, Todd Wiltshire w żółtym i Jason Lyons w białym, to para Bractwa Polonii Bydgoszcz. Dobrze Robert Kościecha przed Lyonsem, z przodu Wiltshire, ale teraz już Lyons po wewnętrznej wyprzedza młodego torunianina i to zawodnicy z Bydgoszczy prowadzą na pięć do jednego. Jeżeli takim rezultatem zakończy się ten wyścig, to Bractwo Polonia Bydgoszcz obejmie prowadzenie aż sześcioma punktami. Todd Wiltshire po zewnętrznej bliżej krawężnika Jason Lyons zaskakują chyba nie tylko kibiców z Bydgoszczy, nie tylko działaczy bydgoskiej drużyny, ale także kibiców i przede wszystkim kibiców w Toruniu swoją dobrą postawą zawodnicy zagraniczni bydgoskiej Polonii. Todd Wiltshire i Jason Lyons, a daleko, daleko z tyłu Robert Kościecha, który w ogóle nie nawiązuje walki z dwójką rywali. Tak na pewno zakończy się ten wyścig. Kolejny bieg, można powiedzieć, bez historii. Po wykluczeniu Tony'ego Rickardssona w trudnej sytuacji był Robert Kościecha, jechał z zewnętrznego pola. Udało mu się dobrze wystartować, no ale to nie wszystko. Trzy punkty, Todd Wiltshire dwa, Jason Lyons jeden dowozi Robert Kościecha i Bractwo Polonia obejmuje prowadzenie dwadzieścia siedem do dwudziestu jeden.
Natychmiastowa reakcja trenera Jana Ząbika, Tony Rickardsson za Andreasa Jonssona w kasku niebieskim, jego partnerem w czerwonym Tomasz Bajerski, a Bractwo Polonii reprezentują w białym Michał Robacki i w żółtym Piotr Protasiewicz. Ale już z przodu dwójka Torunian, pierwszy Rickardsson, drugi Bajerski. Niespodziewanie na trzeciej pozycji Michał Robacki, ale on w tym wyścigu startuje na motocyklu Tomasza Goloba. Widać, że nie może opanować tej mocy, którą posiada motor Tomasza Goloba. A na czwartej pozycji Piotr Protasiewicz, troszeczkę przeszkadza mu jakby Michał Robacki, ale i tak popularnie nazywany w Bydgoszczy Pepe nie miałby chyba szans na to, aby odebrać punktowane miejsce pierwsze lub drugie parze toruńskiego Apatora. Rickardsson z Bajerskim co prawda nie jadą parą, ale mają tak dużą przewagę, że mogą sobie na to pozwolić. Tony Rickardsson, widzą Państwo bardzo płynnie, jego śladem Tomasz Bajerski i już chyba nic nie zmieni się w tym wyścigu. Rickardsson mknie po trzy punkty, a więc natychmiastowa riposta Apatora Adriany Toruń. Podwójne zwycięstwo tej drużyny. Rickardsson trzy punkty, dwa Tomasz Bajerski, jeden Michał Robacki na motocyklu Goloba bez punktu, Protasiewicz pięć do jednego dla Apatora Adriany Toruń. W wyścigu dziesiątym widzą Państwo w kasku żółtym Tomasz Golob, w czerwonym Mirosław Kowalik, a od wewnętrznego Jason Lyons, Tomasz Chrzanowski, Tomasz Golob i Mirosław Kowalik. Najlepiej Mirosław Kowalik i Tomasz Chrzanowski, ale tam bardzo dobrze Jason Lyons wychodzi na prowadzenie, a Tomasz Golob na ostatniej pozycji. Teraz Mirosław Kowalik bardzo odważnym atakiem po zewnętrznej, ale zapłacił za to, można powiedzieć, przysłowiowe frycowe, bo wyrzuciło go bardzo daleko pod bandę i nadal prowadzi Jason Lyons, a Tomasz Golob już na trzeciej pozycji. Teraz Mirosław Kowalik sposobi się do kolejnego ataku. Za szeroko Jason Lyons, Kowalik wykorzystuje natychmiast swoją okazję, Lyons już jest drugi, chyba słabnie mu motocykl. Tomasz Golob wyprzedza swojego partnera z pary, teraz zanosi się na to, że to samo uczyni Tomasz Chrzanowski, a więc z cztery do dwóch dla pary Bractwa Polonii zrobiło się cztery do dwóch dla gospodarzy. Mirosław Kowalik na prowadzeniu, na drugiej pozycji Tomasz Golob, trzeci Tomasz Chrzanowski. No i już chyba bez walki Jason Lyons, który tak to wyglądało, jakby przebił tylną oponę w swoim motocyklu. Trzy punkty Mirosław Kowalik, dwa Tomasz Golob, jeden punkt zdobywa w tym wyścigu Tomasz Chrzanowski, a więc cztery do dwóch dla Apatora Adriany i po raz kolejny remis w tym spotkaniu po trzydzieści. A oto obsada wyścigu jedenastego w kasku białym Michał Robacki, jego partnerem w kasku żółtym będzie Australijczyk Todd Wiltshire.
Ten zawodnik na Państwa ekranach, a gospodarzy reprezentują w kasku niebieskim po raz pierwszy dziś na torze Przemysław Kłos i w czerwonym Tomasz Bajerski, a więc od krawężnika Robacki, Kłos, Wiltshire i Bajerski. Najlepiej Todd Wiltshire. Michał Robacki przy krawężniku również bardzo dobrze, ale po zewnętrznej na drugą pozycję wychodzi Tomasz Bajerski. Teraz niebezpiecznie przejechał przed przednim kołem Michała Robackiego. Ten ma kłopoty z utrzymaniem się na motocyklu. Wykorzystuje to Przemysław Kłos, a niezadowolony bardzo był Michał Robacki, a więc trzy do trzech na taki wynik zanosi się w tym jedenastym wyścigu. Todd Wiltshire daleko z przodu, zanim Tomasz Bajerski obejrzał się teraz za siebie, gdzie jest jego partner, a Przemysław Kłos tuż za nim i myślę, że Torunianie już bez specjalnego szarżowania będą jechali na tej drugiej i trzeciej pozycji, aby dowieść remis w wyścigu jedenastym. Todd Wiltshire cały czas na prowadzeniu niezagrożony, a Michał Robacki, który zjechał z toru, cały czas wymachuje rękami w stronę wieżyczki sędziowskiej, niezadowolony z decyzji albo z tego, że sędzia nie podjął żadnej decyzji. Trzy punkty Todd Wiltshire, dwa Tomasz Bajerski, jeden Przemysław Kłos, a więc wyścig jedenasty kolejny kończy się remisem trzy do trzech i w meczu również remis trzydzieści trzy do trzydziestu trzech. W biegu dwunastym, a więc ostatnim przed wyścigami nominowanymi, para Apatora to w kasku niebieskim Andreas Jonsson i w kasku czerwonym Tony Rickardsson, dwójka Szwedów, a Bractwo Polonie Bydgoszcz reprezentować będą w kasku białym, widzą Państwo Łukasza Stanisławskiego i w kasku żółtym z trzeciego toru Piotr Protasiewicz, a więc od krawężnika Łukasz Stanisławski, Andreas Jonsson, Piotr Protasiewicz i Tony Rickardsson. Wystartowali najlepiej tym razem Tony Rickardsson, a przy krawężniku sprytnie Andreas Jonsson wszedł między dwójkę Bydgoszczan i Torunianie już podwójnie prowadzą w tym wyścigu. Łukasz Stanisławski przepuścił teraz Protasiewicza, a na prowadzeniu Tony Rickardsson, drugi jest Andreas Jonsson, trzeci Piotr Protasiewicz. I to już kolejny wyścig z cyklu bez historii, tak można śmiało powiedzieć. Tutaj bardzo duże znaczenie ma start dla dalszej kolejności w wyścigu. Na to, że niewiele się dzieje, mieliśmy tylko kilka sytuacji, kiedy zawodnicy walczyli na dystansie, a teraz Tony Rickardsson systematycznie powiększa przewagę i nad swoim rodakiem Andreasem Jonssonem.
I nad resztą stawki. Tony Rickardsson cały czas prowadzi, drugi Jonsson, trzeci Piotr Protasiewicz, a Łukasza Stanisławskiego, można śmiało powiedzieć, nie widać nawet za zawodnikami. Trzy punkty Tony Rickardsson, dwa Andreas Jonsson, jeden punkt Piotr Protasiewicz, Łukasz Stanisławski w tym występie bez punktu, a więc pięć do jednego wygrywa para Apatora Adriany Toruń i przed biegami nominowanymi Torunianie prowadzą trzydzieści osiem do trzydziestu czterech. W pierwszym z wyścigów nominowanych para Apatora Adriany Toruń to Tomasz Chrzanowski, Andreas Jonsson, a Bydgoszczan reprezentują Łukasz Stanisławski w kasku żółtym i Michał Robacki w kasku białym. Teraz bardzo mocno zarzuciło tam motocyklem Łukasza Stanisławskiego, uderzył w Jonssona, ten z kolei w Michała Robackiego. Bardzo analogiczna sytuacja do tej, którą mieliśmy w wyścigu pierwszym, kiedy to sędzia wykluczył Tomasza Goloba. Ciekawa, jaka tym razem będzie decyzja pana Ryszarda Bryły z Zielonej Góry. Oceńmy tę sytuację na powtórce. W kasku żółtym Łukasz Stanisławski przegrywa wyraźnie start. Tutaj łamie motocykl i odpycha Andreasa Jonssona, który z kolei podcina Michała Robackiego, a więc podobny efekt domino co w wyścigu pierwszym, kiedy to Tomasz Golob został wykluczony, a więc takiej decyzji powinniśmy spodziewać się i tym razem, ale pewnie wykluczony będzie Andreas Jonsson. Okazuje się jednak, że w powtórce startują wszyscy zawodnicy: Tomasz Chrzanowski, Łukasz Stanisławski, Andreas Jonsson i Michał Robacki. Tym razem zdecydowanie lepiej spod taśmy i Andreas Jonsson, a także w kasku czerwonym Tomasz Chrzanowski, który oczywiście zastępuje w tym wyścigu Przemysława Kłosa. No muszę przyznać szczerze, że sędzia wykazał się troszeczkę niekonsekwencją, bo sytuacja, można powiedzieć, była identyczna z tą, którą mieliśmy w wyścigu pierwszym, a decyzja sędziego była zgoła odmienna, a więc czwórka zawodników, którzy ścigają się teraz w walce o punkty w wyścigu trzynastym. Na prowadzeniu para toruńskiego Apatora. Obudził się w końcówce zawodów, można powiedzieć, Andreas Jonsson, który do tej pory nie punktował zbyt dobrze, miał zero, później jeden punkt, nie startował, dwa punkty z bonusem, no i teraz wreszcie ten utalentowany Szwed prezentuje pełnię swoich możliwości, prowadzi za nim Tomasz Chrzanowski na trzeciej pozycji, daleko, daleko z tyłu Michał Robacki, a nie zagrozi swoim rywalom w tym wyścigu Łukasz Stanisławski. I tak też właśnie kończy się ten wyścig pięć do jednego dla Apatora Adriany Toruń, który tym samym, no można powiedzieć, zagwarantował sobie przynajmniej remis w spotkaniu, bo prowadzi z Bractwem Polonią czterdzieści trzy do trzydziestu pięciu. Kask żółty Piotr Protasiewicz, biały Tomasz Golob, czerwony Kościecha i niebieski Mirosław Kowalik, a więc Protasiewicz i Golob kontra Kościecha Kowalik.
Takiej sytuacji jeszcze w tym sezonie nie było, aby Tomasz Gollob startował nie w piętnastym, a w którymś z poprzednich wyścigów nominowanych. Bardzo dobrze rozegrali ten pierwszy wiraż zawodnicy z Bydgoszczy, Protasiewicz i Gollob na prowadzeniu. Tu walczy jeszcze Mirek Kowalik, ale e, chyba na niewiele zdadzą się jego ataki, bo przecież Gollob z Protasiewiczem to wielokrotni mistrzowie Polski w jeździe parami. Tomasz Gollob po wewnętrznej, Gollob bliżej bandy, pokazał, pokazuje od czasu do czasu swojemu partnerowi w żółtym kasku, jakim torem ma jechać. Teraz troszeczkę odrzuciło na zewnętrzną Protasiewicza, obejrzał się Gollob, gdzie jest jego partner, a ten cały czas na drugiej pozycji. Skontrowało zbyt mocno teraz motocykl Mirka Kowalika. No i chyba już nie uda mu się wyprzedzić żadnego z Bydgoszczan. Tomasz Gollob i Protasiewicz mkną po podwójne zwycięstwo w tym wyścigu, a tym samym zachowają szansę swojej drużyny na remis w tym spotkaniu. Trzy punkty Tomasz Gollob, dwa Piotr Protasiewicz, jeden Mirosław Kowalik, a bez punktu w tym wyścigu Robert Kościecha i Apator prowadzi, ale już tylko czterdzieści cztery do czterdziestu. A przed nami ostatnia gonitwa derbów Pomorza i Kujaw. W kasku czerwonym Tony Rickardsson, w niebieskim Tomasz Bajerski. To para Apatora Adriany. No i niespodziewanie Jason Lyons w kasku żółtym i Todd Wiltshire w kasku białym. To dziś najlepsi zawodnicy rywali Apatora z Zamiedzy, a więc Bractwa Polonii Bydgoszcz. Rickardsson, Lyons, Bajerski i Wiltshire. Jeszcze ostatnie uwagi do ustawienia Australijczyka w barwach Bractwa Polonii. Bardzo dobrze wystartował Tony Rickardsson, równie dobrze po zewnętrznej Todd Wiltshire, a Tomasz Bajerski wysforował się na drugą pozycję. Trwa zacięta walka o te dwa punkty. Jednak lepszy okazuje się Wiltshire, z przodu e, Tony Rickardsson i to gwarantuje Torunianom zwycięstwo w tym spotkaniu, bo tylko podwójna wygrana pary Bractwa Polonii Bydgoszcz dawała im szansę jeszcze na remis w tym spotkaniu, a w tej chwili układa się ten wyścig na cztery do dwóch dla gospodarzy. Pierwszy Rickardsson, za nim mknie Todd Wiltshire, na trzeciej pozycji Tomasz Bajerski, no i tym razem nieco słabiej Jason Lyons, który do tej pory zgromadził na swoim koncie dziewięć punktów i dwa bonusy. Teraz chyba tego już nie uczyni, a więc Tony Rickardsson rozpoczęli ostatnie okrążenie. Gęsiego zawodnicy chyba już pogodzili się z tym, że tego wyniku nie da się zmienić. Trzy punkty dla Szweda Tony'ego Rickardssona, uniesiona w górę ręka. Dwa punkty Todd Wiltshire, jeden Tomasz Bajerski i bez punktu w tym wyścigu Jason Lyons, a więc